Na razie jest dziura, już zakończone prace są ziemne. W poniedziałek będzie folia. Będziemy wykładać. Tutaj tymczasowe oczko. Filtr własnej produkcji na powietrzanie. No i tutaj pierwsi mieszkańcy czekają, żeby je wpuścić do wody. Tutaj mamy takie rybki. Amur, lin, karaś, pięć sumików, pięć tołpyg. Yy, coś jeszcze było. Amur, lin, karaś, pięć sumików, pięć tołpyg. Kurczę, jeszcze coś było. No chyba to już wszystko. Dobrze. Także mamy tutaj te rybki. Będziemy je wrzucać właśnie za chwilę.